Nie wiedziałem, co robić. Nawet, wiesz, nie wiem do dziś. Naprawdę, naprawdę dobrze mi szło podwozie. Po prostu opony były gorące. Więc my, Judy i ja wsiedliśmy do samochodu i pojechaliśmy do szpitala. Samochód wracał. Sądzę, że Frederick dał temu wyraz. Tak zrobił, ale po wypadku i czwartym zakręcie na końcu Daytona 500 straciliśmy czujność. Więc ruszasz, o człowieku. To było 18 lutego 2001 na Daytona 500, największym wyścigu NASCAR. Na torze legenda walczyła ze wszystkich sił, nie tylko po to, by wygrać, ale także po to, by chronić swoich kolegów z drużyny i rodzinę. Ale gdy ryk silników ucichł, cały świat NASCAR pogrążył się w śmiertelnej ciszy. Dale Earnhardt, zastraszacz, odszedł na zawsze. To zwycięstwo znaczyło tak wiele, a mieć je i nie mieć, nie móc dzielić się nim z Dale'em. Dzisiaj, po ponad 2 dekadach milczenia, Darrell Waltrip, człowiek, który był świadkiem tego wszystkiego z kabiny komentatorskiej, w końcu ujawnia ostatnie, przejmujące słowa Dale'a Earnhardta przed tym fatalnym wypadkiem. Te słowa nie tylko zmieniają sposób, w jaki postrzegamy Dale'a, ale także rzucają światło na jego prawdziwe ja, ojca, przyjaciela i niezastąpioną legendę. Dołącz do nas, gdy ponownie przeanalizujemy historię Dale'a Earnhardta, jego wyjątkową relację z Darrellem Waltripem i to, co naprawdę wydarzyło się tamtego pamiętnego dnia. Widzę, jak samochód Dale'a zostaje uderzony, a gdy zostaje uderzony, samochód się uwalnia, a następnie wystrzeliwuje prosto z powrotem na tor wyścigowy. Kim był Dale Earnhardt? Dale Earnhardt nie był tylko świetnym kierowcą, był ponadczasową ikoną NASCAR i amerykańskiej kultury. Aby zrozumieć, dlaczego nazwisko Dale Earnhardt jest wymieniane z takim szacunkiem i intensywnymi emocjami, musimy wrócić tam, gdzie wszystko się zaczęło, do spokojnego miasteczka w Karolinie Północnej, gdzie został ukształtowany, by stać się legendą. Dale Earnhardt urodził się 29 kwietnia 1951 r. w Kannapolis w Karolinie Północnej. Dorastał w rodzinie głęboko zafascynowanej sportami motorowymi. Jego ojciec, Ralph Earnhardt, był znanym lokalnym kierowcą wyścigowym, znanym ze swoich wyjątkowych umiejętności jazdy. Jednak pomimo otoczenia w otoczeniu związanym z prędkością, Dale nie otrzymał zachęty od ojca. Ralph martwił się, że wyścigi nie zapewnią stabilności jego synowi. Jednak pasja Dale'a była niepowstrzymana. Od najmłodszych lat zakradał się do garażu ojca, aby nauczyć się naprawiać samochody, a nawet nauczyć się jeździć starymi, zużytymi pojazdami. To był początek podróży pełnej wyzwań, ale także ogromnej inspiracji. Dorastając, Dale Earnhardt był zdeterminowany, aby realizować swoje marzenie o wyścigach, nawet jeśli oznaczało to rzucenie szkoły średniej. Jego wczesna kariera nie była łatwa. Dale zaczynał od lokalnych wyścigów, gdzie walczył o znalezienie okazji i zmagał się z trudnościami finansowymi. Ale jego odporność się opłaciła. W 1975 roku Dale Earnhardt zadebiutował w NASCAR Winston Cup podczas wyścigu World 600 w Charlotte.
Chociaż nie osiągnął niezwykłego wyniku, jego śmiały styl szybko przykuł uwagę profesjonalistów. W 1979 roku Dale zdobył nagrodę Rookie of the Year, co było kamieniem milowym w jego karierze. Zaledwie rok później, w 1980 roku, Dale Earnhardt zdobył swoje pierwsze mistrzostwo NASCAR Cup Series, stając się jedynym kierowcą w historii, który wygrał mistrzostwa natychmiast po otrzymaniu nagrody Rookie of the Year. To właśnie wtedy Dale zaczął się ugruntowywać jako niepowstrzymana siła w NASCAR. Jego styl jazdy, odważny i nieustraszony w kolizjach, przyniósł mu przydomek The Intimidator. Na torze nie był tylko świetnym kierowcą, ale także przebiegłym strategiem, gotowym zrobić wszystko, aby przechytrzyć swoich konkurentów. Ale Dale Earnhardt nie był znany tylko ze swoich umiejętności wyścigowych. Dla fanów uosabiał odporność i ducha nigdy się nie poddawania. Pomimo ogromnego sukcesu Dale utrzymywał prosty styl życia. Regularnie wchodził w interakcję z fanami, poświęcając czas na rozdawanie autografów i robienie zdjęć, stając się bohaterem w oczach milionów. Obraz czarnego Chevroleta numer 3 Dale'a nie był tylko symbolem szybkości, ale także reprezentacją siły i determinacji. Przez prawie 3 dekady swojej kariery Dale Earnhardt wygrał 76 wyścigów i 7 mistrzostw NASCAR Cup Series, dorównując legendarnemu Richardowi Petty'emu. Jednak dla Dale'a sukces nie polegał tylko na tytułach. Chodziło o inspirowanie kolejnego pokolenia i całkowitą zmianę sposobu, w jaki ludzie postrzegają NASCAR. Nie był tylko kierowcą wyścigowym, był ikoną kulturową, żywą legendą amerykańskiej klasy robotniczej. Dale Earnhardt był symbolem siły i wytrwałości. Ale na torze nie wszyscy chcieli ustąpić przed zastraszaczem. Wśród jego najtwardszych rywali pojawił się Darrell Waltrip, nie tylko po to, by rzucić wyzwanie Dale'owi, ale także po to, by zbudować relację pełną napięcia i cichego szacunku. Co się stało, gdy te dwie legendy się zderzyły? Odkryjmy historię tej rywalizacji i niespodziewanej przyjaźni. Earnhardt i Waltrip. Rywalizacja i szacunek. Relacja między Dale'em Earnhardtem i Darrellem Waltripem to głęboko ludzka historia w historii NASCAR, w której dwie silne osobowości zderzyły się, rywalizowały i ostatecznie znalazły głęboki szacunek i przyjaźń. Przez całą swoją karierę nie tylko dostarczali emocjonujących wyścigów, ale także zbudowali relację, która była równie złożona, co emocjonalna, pozostawiając niezatarty ślad na fanach. Od samego początku Earnhardt i Waltrip wyróżniali się jako dwie najjaśniejsze gwiazdy NASCAR, ale w zupełnie inny sposób. Earnhardt, nazywany Intimidatorem, wyrobił sobie wizerunek agresywnego kierowcy, gotowego podejmować ryzyko, aby wygrać. Ścigał się z jednym celem – finiszować jako pierwszy, niezależnie od przeciwnika. Waltrip z kolei był symbolem mądrości i strategii, słynął ze swojej zdolności do odczytywania sytuacji i kalkulowania każdego okrążenia, aby zapewnić sobie bezpieczne i skuteczne zwycięstwo.
Te kontrastujące style nie tylko zdefiniowały ich kariery, ale także sprawiły, że ich starcia były jeszcze bardziej dramatyczne. Ich zderzenia na torze często stawały się centrum uwagi mediów i fanów. Jednym z najbardziej pamiętnych incydentów był wyścig w Richmond w 1985 roku. Podczas zaciętej rywalizacji na ostatnich okrążeniach nagła kolizja wykluczyła ich z wyścigu. Wściekły Waltrip skrytykował Earnhardta w telewizji na żywo, nazywając go zbyt agresywnym i niegrzecznym. Earnhardt, jak zwykle, zbył to uśmiechem i skupił się na kolejnych wyścigach. Dla niego wszystko, co działo się na torze, było po prostu częścią gry. Jednak ich konflikty na torze były czasami rozwiązywane momentami niespodziewanego humoru. Waltrip wspominał kiedyś historię o tym, jak wjechał w ścianę podczas wyścigu All-Star w 1995 r. i doznał obrażeń na tyle poważnych, że złamał 3 żebra. Zaraz potem podszedł do Earnhardta i zapytał, o czym myślałeś? Dale Cooley odpowiedział, o czym myślałeś, próbując mnie wyprzedzić, a potem z figlarnym tonem podsumował, mam nadzieję, że wyciągnąłeś wnioski, nigdy więcej nie próbuj wyprzedzać mnie na zewnątrz. Earnhardt odszedł, jakby incydent był tylko przypadkową lekcją, ale ich relacja wykraczała poza rywalizację. Z czasem ich starcia ustąpiły miejsca wzajemnemu szacunkowi. Waltrip zaczął postrzegać Earnhardta nie tylko jako lekkomyślnego kierowcę, ale także jako szczerego i oddanego przyjaciela. W wywiadzie Waltrip opowiedział, jak w każdy wigilijny wieczór Earnhardt dzwonił, aby złożyć mu życzenia. Pewnego roku nie zadzwonił. Pomyślałem, że musiałem przegapić. W Daytona zapytałem, czy zadzwoniłeś do mnie w Wigilię, czy przegapiłem. Dale tylko się uśmiechnął i powiedział, że nie musi dzwonić do ciebie co roku, i odszedł. To był Dale, prywatny, ale głęboko troskliwy. Inna historia ilustruje cichą życzliwość Earnhardta. Podczas wyścigu w Martinsville samochód Waltripa miał poważne problemy z oponami i nie mógł kontynuować bez napraw. Podczas gdy wszyscy zakładali, że Earnhardt, który prowadził wyścig, nie będzie się tym przejmował. Po cichu zapłacił zespołowi Waltripa za nowe opony, pozwalając rywalowi wrócić na tor. Earnhardt nigdy o tym nie wspomniał, a Waltrip dowiedział się o tym dopiero wiele lat później. To był Dale, powiedział Waltrip. Nie potrzebował, żeby ludzie wiedzieli o jego dobroci. Po prostu zrobił to, co słuszne. Za swoją zaciętą osobowością na torze Earnhardt był prostym człowiekiem z głębokimi emocjami. We wspólnym wywiadzie z Waltrip Earnhardt przyznał, kłóciliśmy się wiele razy, zderzaliśmy się wiele razy, ale to część gry. Darrell jest prawdziwym mistrzem, ma wspaniałą rodzinę i szanuję go. Nie mów o mnie źle, dobrze? Te słowa ujawniły zrozumienie i uznanie, jakie Earnhardt żywił do Waltripa, jednego ze swoich największych rywali. Ich przyjaźń stała się jeszcze silniejsza, gdy obaj przeszli szczyt kariery. Niestety, Waltrip nigdy nie miał okazji w pełni wyrazić swoich uczuć Earnhardtowi przed śmiercią. Śmierć Earnhardta w katastrofalnym wypadku podczas wyścigu Daytona 500 w 2001 r. pozostawiła znaczną pustkę w sercu Waltripa. Tragiczny dzień podczas wyścigu Daytona 500 18 lutego 2001 był czymś więcej niż zwykłym wyścigiem NASCAR. Było to wydarzenie otwierające sezon, w którym najlepsi kierowcy świata rywalizowali na najbardziej kultowym torze. Nikt nie mógł przewidzieć, że tego dnia NASCAR straci jedną ze swoich największych legend, Dale'a Earnhardta. Dla Dale'a Earnhardta Daytona 500 w 2001 nie był po prostu kolejnym wyścigiem, ale świadectwem kalibru zespołu, który zbudował Dale Earnhardt Incorporated. Dwa samochody jego zespołu, prowadzone przez Michaela Waltripa i Dale'a Earnhardta Jr., prowadziły wyścig. Ale Dale nie ścigał się tylko dla siebie. Pełnił rolę obrońcy, zapewniając zwycięstwo swoim kolegom z drużyny. Przed wyścigiem Earnhardt powiedział swojej drużynie: dzisiaj ścigaliśmy się nie tylko po to, aby wygrać, ale aby udowodnić, że Dale Earnhardt Incorporated jest najlepszym zespołem na świecie. Gdy rozgrywały się ostatnie okrążenia, napięcie na torze osiągnęło szczyt. Michael Waltrip prowadził wyścig, tuż za nim Dale Earnhardt Jr., podczas gdy Dale Earnhardt bronił swoich pozycji przed kierowcami z tyłu. Sterling Marlin, Kenny Schrader, Rusty Wallace i inni naciskali mocno, aby wyprzedzić. Ale Earnhardt, dzięki swoim niezwykłym umiejętnościom jazdy, trzymał się swojej pozycji, chroniąc formację jak wojownik na torze. Na ostatnim okrążeniu wszystkie oczy zwrócone były na walkę o zwycięstwo. Następnie, w chwili przeznaczenia, Sterling Marlin lekko uderzył w tył samochodu Dale'a Earnhardta. Samochód numer 3 stracił kontrolę, uderzając mocno w ścianę na zakręcie numer 4. Dla widzów na trybunach i oglądających w telewizji kolizja początkowo wydawała się czymś rutynowym. Czymś, co jest dobrze znane w sportach motorowych, ale chwilę później na torze zapadła cisza. Perspektywa Darrella Waltripa. Tego dnia atmosfera na Daytona 500 była elektryzująca, a w kabinie komentatorskiej Fox Sports Darrell Waltrip był świadkiem jednego z najbardziej pamiętnych momentów w swojej karierze i życiu. Jego młodszy brat, Michael Waltrip, zbliżał się do swojego pierwszego zwycięstwa w Daytona 500. Dla Darrella było to jak spełnienie marzeń. Gdy Michael przekroczył linię mety, Darrell nie mógł powstrzymać dumy i ekscytacji, krzycząc na żywo na antenie: Michael to zrobił. Zrobił to! Jego głos się załamał, przytłoczony szczęściem, ale ta radość trwała tylko kilka ulotnych sekund, zanim wszystko się zmieniło. W tym momencie Darrell spojrzał na tor, szukając znajomego samochodu numer 3 Dale'a Earnhardta. To był widok, który śledził przez cały wyścig. Samochód jego przyjaciela, byłego kolegi z drużyny i niezłomnej ikony NASCAR. Ale teraz ten samochód się nie poruszał. Leżał nieruchomo przy murze oporowym. Widok, który sprawił, że serce Darrella stanęło. Na początku próbował się uspokoić. To nie był pierwszy raz, kiedy widział wypadek. Earnhardt miał już wcześniej wiele wypadków i zawsze wychodził z nich uśmiechnięty, z tą nonszalancką postawą, jakby nic się nie stało. Ale tym razem było inaczej. Dale nie dawał żadnych znaków. Pozostał w samochodzie, nieruchomy, cichy, nieruchomy.
Darrell utkwił wzrok w ekranie, rozpaczliwie szukając czegoś, czego mógłby się chwycić. Ale im dłużej patrzył, tym głębszy stawał się jego niepokój. Jego głos na antenie, kiedyś pełen radości, zaczął ustępować miejsca niepokojowi. O nie, spójrz na Dale'a, spójrz na samochód Dale'a. Mam nadzieję, że jest w porządku. Jednak w głębi duszy czuł, że coś jest strasznie nie tak. Ciężkie uczucie, którego nie potrafił ubrać w słowa. Sekundy mijały, a Darrell nie mógł oderwać oczu od obrazu samochodu numer 3, który utkwił głęboko w murze oporowym. Patrzył, jak zespół medyczny zbliża się do samochodu, ale Dale się nie ruszał. Czuł, jakby jego serce zostało zmiażdżone. Wspomnienia Dale'a zalały jego umysł. Mężczyzna, z którym się ścigał, walczył zaciekle o każdą pozycję na torze. Miał ostre konflikty, ale także dzielił niezapomniane chwile poza torem. Zacięte wyścigi, intensywne kraksy, a nawet uściski dłoni po bitwach. Wszystko to powróciło do świadomości Darryla niczym potężna fala. Darrell wiedział, że Dale Earnhardt był kimś więcej niż tylko kolegą. Był przyjacielem, symbolem kogoś, kogo Darrell głęboko szanował, nawet gdy byli zaciekłymi rywalami. Pamiętał Dale'a Earnhardta, który był nieustępliwy i silny, ale także człowiekiem o wielkim sercu, zawsze troszczącym się o swoją rodzinę, przyjaciół i swój zespół. A teraz ten obraz został wyzwany na jego oczach w chwili przejmującej ciszy. Podczas gdy transmisja trwała, Darrell walczył, by zachować spokój, ale jego emocje były bliskie wybuchu. Zrozumiał, że prawda staje się boleśnie jasna, ale nie chciał wierzyć w najgorsze. Nie chciałem wierzyć, że straciliśmy Dale'a, powiedział później w wywiadzie, ale kiedy zobaczyłem zespół medyczny, kiedy spojrzałem na ich miny, wiedziałem, że właśnie byłem świadkiem tragedii. Emocje Darryla tego dnia nie były tylko bólem utraty bliskiego przyjaciela. Było to również poczucie bezradności, jakby właśnie był świadkiem odejścia duszy NASCAR z tego świata. Dla Darryla Dale Earnhardt nie był tylko kierowcą, był symbolem, ucieleśnieniem wszystkiego, co piękne, potężne i autentyczne, co reprezentował ten sport. Darrell później powiedział, że moment, w którym zobaczył nieruchomy samochód numer 3, był jednym z najbardziej bolesnych momentów w jego życiu. Widziałem tak wiele wypadków, tak wiele rozczarowań na torze, ale to było inne. To był Dale. Nie był taki jak wszyscy inni, a kiedy go już nie było, wydawało się, że NASCAR stracił serce. To, co sprawiło, że ten dzień był szczególnie rozdzierający serce, to nie tylko sam wypadek, ale ostatnie słowa wypowiedziane przez Dale'a Earnhardta, słowa pełne znaczenia, jakby wiedział, że właśnie wystartuje w swoim ostatnim wyścigu. Słowa, które przez ponad 2 dekady Darrell Waltrip trzymał dla siebie, aż do dziś. Ostatnie słowa Dale'a Earnhardta.
Tego dnia na torze Daytona Speedway atmosfera była elektryzująca, ale Dale Earnhardt wydawał się niezwykle spokojny. Ci, którzy go dobrze znali, zauważyli zmianę. Zniknęła ognista intensywność, która definiowała jego wyścigową osobowość. Darrell Waltrip, jego przyjaciel i wieloletni rywal, wspominał krótką, ale niezapomnianą rozmowę przed wyścigiem. Dale powiedział mi, chcę tylko, żeby Michael wygrał dzisiaj. To wszystko, na czym mi zależy. To była nietypowa uwaga ze strony człowieka znanego z nieustępliwego dążenia do zwycięstwa. Tego dnia Dale nie skupiał się na osobistej chwale, ale na swoim zespole i tych, na których mu zależało. Jego zachowanie uderzało wszystkich. Członkowie zespołu zauważyli, że spędzał z nimi więcej czasu, oferując uściski i szczere słowa, jakby delektował się każdą chwilą. Nie był sobą, powiedział jeden z członków. Wydawało się, że wiedział coś, czego my nie wiedzieliśmy, jakby chciał cieszyć się każdą sekundą. Przed wyścigiem Dale pożegnał swój zespół mocnymi słowami. Wyścig, jakby to był ostatni wyścig. Doprowadź Michaela i Dale'a Jr. do mety jako pierwszych. To jest to, co się liczy. Dla Darryla Dale również wydawał się inny, nie tylko jako rywal, ale jako przyjaciel. Rozmawiał ze mną w sposób, który wydawał się ostateczny, powiedział Darrell, a jego głos drżał. Nie zdawałem sobie z tego sprawy w tamtym momencie, ale patrząc wstecz, myślę, że on wiedział, był gotowy dać z siebie wszystko dla swojego zespołu, bez względu na koszty. Ostatnie słowa Dale'a nie były tylko strategią wyścigową, ujawniły głębię jego charakteru. Człowiek, który spędził życie na gonitwie za zwycięstwem na torze, teraz stawiał szczęście swoich kolegów z drużyny ponad własne ambicje. Dla Darryla, zespołu Dale'a i milionów fanów słowa te stały się trwałym wspomnieniem, świadectwem jego bezinteresowności i miłości do otaczających go ludzi. Niestety, podczas ostatniego okrążenia samochód Dale'a zderzył się ze ścianą w śmiertelnym wypadku. Publiczność i widzowie w domu nie od razu zrozumieli powagę chwili, ale w wyniku jego straty spuścizna Dale'a stała się jeszcze większa. Jego odejście zapoczątkowało innowacje w zakresie bezpieczeństwa, które od tamtej pory uratowały niezliczone życia w tym sporcie. Oprócz osiągnięć na torze, prawdziwe dziedzictwo Dale'a Earnhardta leży w życiu, którego dotknął, i sercach, które zainspirował. Jego duch żyje nie tylko poprzez zwycięstwa, ale także w trwałym wpływie jego ostatniego aktu oddania zespołowi i fanom. Dziedzictwo Dale'a Earnhardta. Dziedzictwo Dale'a Earnhardta wykracza poza jego legendarną karierę, zmieniając NASCAR, wywierając głęboki wpływ na bezpieczeństwo, odporność i lojalność fanów. Jego tragiczna śmierć w 2001 r. stała się punktem zwrotnym dla tego sportu, prowadząc do gruntownej reformy bezpieczeństwa. Przed śmiercią Earnhardta bezpieczeństwo w NASCAR było często pomijane, pomimo częstych poważnych wypadków. Jego strata wymusiła rozliczenie, co zaowocowało znaczącymi postępami, takimi jak obowiązkowe stosowanie urządzenia HANS, które chroni szyję i głowy kierowców podczas kolizji.
Wcześniej opcjonalna, ta innowacja uratowała niezliczone życia. Podobnie, bezpieczniejsze bariery zaprojektowane do pochłaniania uderzeń w razie wypadku zmniejszyły liczbę obrażeń. Podczas gdy wprowadzenie Car of Tomorrow przyniosło mocniejsze podwozie i zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, ucieleśniając zaangażowanie w ochronę kierowcy. Te zmiany, zrodzone z tragedii, odzwierciedlają trwałego ducha innowacji i determinacji Earnhardta. Wpływ Earnhardta wykracza poza środki bezpieczeństwa. Znany jako Intimidator, jego agresywny styl wyścigowy symbolizował nieustępliwą siłę woli. Kultowe momenty, takie jak zwycięstwo w Talladega z uszkodzonym samochodem, pokazały jego nieustępliwą determinację, inspirując kierowców i oczarowując fanów na całym świecie. Jego ikoniczny numer 3 pozostaje ponadczasowym symbolem lojalności i pasji, a fani wciąż co roku gromadzą się w Daytona, aby go uczcić, machając flagami z tym numerem. Dziedzictwo Earnhardta żyje również dzięki jego synowi, Dale'owi Earnhardtowi Jr., który poszedł w ślady ojca, wytyczając własną ścieżkę. Zwycięstwo Dale'a Jr. w wyścigu Daytona 500 w 2004 r., zaledwie 3 lata po śmierci ojca, było wzruszającym hołdem dla trwałej obecności Earnhardta Sr. Jakby prowadził syna na każdym okrążeniu. Poza torem Earnhardt był siłą jednoczącą społeczność NASCAR. Od pozyskiwania głównych sponsorów po rozszerzanie obecności telewizyjnej NASCAR przybliżał ten sport fanom i podnosił jego status. Dla Earnhardta NASCAR było czymś więcej niż konkurencją, było rodziną i pracował niestrudzenie, aby wzmocnić więzi. Dziesięciolecia po jego śmierci duch Dale'a Earnhardta pozostaje żywy w każdym wyścigu i sercu każdego fana. Nie tylko zmienił NASCAR, ale go zdefiniował, ucząc nas prawdziwego znaczenia odporności, odwagi i dziedzictwa. Jego historia, uwieczniona przez jego wpływ i wspomnienia, które po sobie zostawił, gwarantuje, że jego imię na zawsze będzie rozbrzmiewać jako legenda w historii NASCAR i nie tylko.